Uciekam tu. Będziemy śmiać się do utraty TWO. Wszyscy mamy w ci przyjacielu. Na przygodę nadszedł czas, bo się

工资太高。 Za chwilę będziemy na miejscu. Czeka nas prawdziwa przygoda. Wow! Czekamy Nie lubię, tu. Zobaczysz, będzie fajnie. No a jeśli spotka nas coś złego? Moja! Wow. Co to było? No to tylko piraci. Moja! Tylko piraci! Co masz w tym barku? Pokaż! I zakładasz kuchnię polową? Nie, to zestaw do płukania złota. Będzie można zabawić się w poszukiwacza. Złota? Wiedziałam, że coś jest na rzeczy. To gdzie jest to złoto? Podziel się. Podziel się z albami, z Zapraszam wszystkich do pociągu. Razem sprawdzimy, czy nowa atrakcja Złoty Potok spodoba się dzieciakom. A gdzie jest ten Złoty Potok? Dwa przystanki stąd. Wsiadacie? Nie ma wody. Będziemy tam pierwsi. Piraci, o -o. na mną. Aha, Niech na konia! No to mamy konkurencję. Mama. po złoto! Przynieście złoto, Mama. złota! Ja Mama. Mama. Oh! To kurzy jedziec! Co za ofermy! No dalej! Chcę całe złoto z tej rzeki! Tu jest tylko woda! I pioce. Nie ma Wszystko pokażę. To dla was. Na tym polega cała zabawa. Trzeba go poszukać. Zanurzamy naczynie w wodzie, o tak. Bartek jest dziurawy. Mój też. To są sita. Tak szuka się złota. Trzeba zanurzyć, przepłukać i dokładnie się przyjrzeć. O, znalazłeś złoto. I to całkiem spory kawałek. Złoto, złoto, znalazłem złoto! Hurra! Pokaż! Oddaj to moje! A nie mówiłaś? Szukanie złota to dobra zabawa. Więcej. A jak się nazbiera, to można je wymienić na hamak, a na, na można to Można też zostawić złoto w banku. To złoto trzyma się w banku? No pewnie. To najlepsze miejsce do trzymania skarbów. A dużo to tam jest? Do tego złota w tym banku. Całe stosy! A, e, wiecie co? E, Zbudziło mi się to szukanie. Możecie sobie wziąć całe złoto z tej rzeki. Zrobiłem mój kawałek. Janik go znajdzie i odda do banku. Płaci na twoje konto. Na pewno wpłacisz złoto na moje konto. Jasne, masz to jak w banku. To ty masz konto w banku? Ja nie. Co jest z wami? Jedziemy. Ech, nawet po sobie nie posprzątali. O, o pacierzyku. O, znalazł swój złoto złotopuka. W takim razie zawieziemy je do banku. A teraz zdeponujemy w banku złotopuka. Co tam się dzieje? La co tu się stało? Obrabowali bank. Napadli mnie, obrabowali bank, zabrali, o! wszystko zabrali, całe Zpłat. złoto. Ale kto? Bandyci, w czarnych majtkach, piraci. Uciekli tym wyjściem! O tam! O! odjeżdżają pociągiem szybko, na koń do chłopów skakuj Pędem. tak go nie dogonimy jedźmy na skróty do pirackiego statku na skróty O małej Boże! Mamy sobie nowy hamak i nowy statyk, może nawet dwa statyki, albo pięć statyków. Ale czy to wystarczy o. na pięć statków? Brrr. Hej, wy tam! Mamy ciepłą brukę puka? Tak, mam. Dawaj, to moje. <grym <grym Mały kuk, kuk, Oraz czy ja złoto. Proszę pani, co mogę za to kupić? O, nasze nowe grudki z potoku. Możesz je wymienić na co tylko chcesz. Chcę wszystko. I wszystko? O? Wszystko? La, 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 Spokojnie. mały Mamo, to jest za ciężkie. Chyba nie dam rady tego zjeść. Bo co za dużo, to niezdrowo. To mi wystarczy. O. o. <gry> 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 Czy podobał? Jak ci się odcinek, od, jak ci się odcinek od Ciebie od